Tutaj bardzo dziękuję za te zawody, które przebiegły przede wszystkim bezpiecznie, sprawnie i że mogliśmy się tutaj spotkać w tak szerokim gronie, poznać się, a dla Was jest to na pewno jakieś dodatkowa rozrywka, a również okazja do poznania się. Szczególne podziękowania tu kieruję do opiekunów drużyn młodzieżowych. W tym momencie odczytam protokół końcowy piątych powiatowych halowych zawodów sportowo-pożarniczych młodzieżowych drużyn pożarniczych Międzybrodzie Żywieckie 2023. W dniu 4 marca przeprowadzono w Międzybrodziu Żywieckim piąte powiatowe halowe zawody sportowo-pożarnicze młodzieżowych drużyn pożarniczych, w których wzięło udział 13 drużyn. Sędzia główny młodszy brygadier Adam Chudy, sędzia pierwszy, czy następny sędzia kolejny, starszy kapitan Rafał Cebrat, aspirant sztabowy Piotr Kliś, starszy aspirant Robert Kliś, starszy ogniomistrz Łukasz Kubień, sekcyjny Bartłomiej Loranc, starszy strażak Rafał Kotrys.
Mianowicie są to nagrody dla dwóch najmłodszych, czyli najmłodszego i najmłodszej uczestniczki dzisiejszych zawodów. I są to Julia Błaszczak, 22 październik 2013, OSP Zarzecze. I Adam Duszyk, 14 październik 2013, OSP Dąbrowa Narodowa.
Panie komendancie, szanowni goście, druhowie OSP i nasza przyszłości OSP, droga młodzieży. Troszkę martwią mnie miny niektórych z was. Kochani, każdy, kto staje na starcie, jest zwycięzcą.
Gratuluję wszystkim udziału w zawodach, dziękuję za udział i te słowa muszą paść. Piąte powiatowe halowe zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych, edycja 2023, uważam za zamknięte.